Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku po aktualizacji. Zagramy sobie na początek oczywiście panią Renfri. Renfri jest bardzo fajną karciochą, e, która daje bardzo dużo możliwości i robi bardzo dużo punktów, jak wiemy. A zagramy ją w deku, uwaga, z Kościejem. Kościej, który też zyskał sporo miłości w tej aktualizacji, ponieważ tak jak się spodziewałem, pan Drapak e, świetnie tutaj Kościeja dopełnia. Możemy sobie zagrać pana Drapaka, możemy zagrać sobie Karantira w Kościeja, pana Drapaka od razu sobie kliknąć i mieć dodatkową aktywację Kościeja, a dodatkowo jeśli przeciwnik go nie zbije, no to przeciw-, jednostki przeciwnika aktywują nasze pokrzepienie i generalnie jest miazga totalna. E, natomiast, no wiadomo, musimy grać dwadzieścia pięć jednostek, więc tak jak widzicie, nie ma tu żadnych kart specjalnych, e, przez co no, mamy troszkę ograniczone możliwości, ale no, nasz plan jest prosty. Generalnie staramy się wygrać rundę pierwszą za wszelką cenę, e, ponieważ potem chcemy dążyć do tego, żeby runda trzecia, ta ostatnia, miała sześć kart najlepiej. I żeby te sześć kart to było Karantir jeden, Pan Drapak dwa, Kościej trzy, Renfri cztery i jakieś dwie jednostki, co aktywują pokrzepienie w stylu Goliata, w stylu Nekera Wojownika, to już w zasadzie obojętnie. E, no i generalnie idea jest taka, że mając sześć kart, zagrywamy pana Drapaka, w następnej turze gramy Karantira w Kościeja, pana Drapaka klikamy, w kolejnej turze gramy drugiego Kościeja z dowódcą, potem gramy Renfri i potem te dwie jednostki na końcu. Takie jest nasze combo, generuje to naprawdę niesamowite punkty. E, no i ciężko mi sobie wyobrazić, jak to można zatrzymać, zwłaszcza że pan Drapak ma odporność, więc jeśli przeciwnik nie ma jakichś losowych obrażeń, żeby pana Drapaka zbić, no to w większości przypadków taką sytuację już wygrywamy. E, problem może być z wygrywaniem rundy pierwszej, natomiast no, mamy jeźdźców gonu do skracania, mamy Hanzę Renfri, która robi dużo punktów, mamy te siódemeczki w stylu strzygi, bestii, mamy też ropuchę, która fajnie w R jeden pomaga. E, także no, staramy się to R jeden wygrać za wszelką cenę. E, dlatego też ten deczek powinien być ciutkę lepszy na Bloodcoinie, bo mamy jeszcze tą magiczną lampę. E, tutaj można by też grać przewagę taktyczną w sumie. Może nawet zagramy przewagę taktyczną. E, bo ta przewaga taktyczna może być lepsza później, ponieważ z Renfri daje, na to, daje nam to dodatkową możliwość, e, wyboru tutaj, e, klątwy, tak? Bo tutaj tworzymy manewry bojowe dwa. E, także w sumie nie chcemy w R trzy się zapychać lampą Gina, także może w sumie przewaga taktyczna będzie lepsza. E, no i tyle. Jak wygramy R jeden, ciśniemy R dwa, skracamy tak, żeby było te sześć kart. No i wygrywamy. Kartą straty się w R dwa nie przejmujemy. E, i tyle. Także deczek bardzo prosty w obsłudze, wystarczy mieć monitor, myszkę, e, i dobrać tego kombosa. Dobrać tego kombosa nie jest ciężko, no bo też mamy Matę, mamy Króla Rybaka, mamy Maxi. Także powinniśmy tutaj bez problemu dać radę. Dobra, także tyle jeśli chodzi o tę talię. Jest naprawdę bardzo mocna, także lecimy z grami. Mamy naszego pierwszego przeciwnika, będą to piraci.
Eee, także teoretycznie trudny przeciwnik, ale myślę, że sobie damy radę na spokojnie. I teraz tak, R jeden. Chcemy grać R jeden na zwycięstwo, tak jak powiedziałem. A więc mamy larwy, potem sobie zagramy jakąś Hanzę, Maxi. Wymienimy sobie Nekera wojownika jednego, wymienimy sobie Nekera drugiego wojownika. I tak zostawimy. Nie chcemy się też zaciągnąć płotką, nie chcemy się zaciągnąć hajdawerem. Także taka ręka jak nas, nas jak najbardziej satysfakcjonuje. No i lecimy. Larwy na start. O, przeciwnik zagra jakąś łódkę, to zawsze mamy ropuchę albo strzygę. O, także tutaj powinno być spoko. Przeciwnik gra najeźdźca Crate. Najeźdźca nie stanowi dla nas jakiegoś zagrożenia. Eee, także myślę, że tutaj na spokojnie sobie zagramy Maxi.
Możesz uciekać, możesz się ukrywać, ale i tak cię złapię.
I zobaczymy, jak to wygląda. Kościeja dobierzemy, Renfri dobierzemy. Um, w zasadzie jest spoko. Jest spoko. Jest spoko. Także nie tasujemy talii. Tutaj płotka ładnie wyskoczyła. Szkoda, że w zły rząd. Tutaj ciężej będzie nam o sabat do uczennicy wiedźmy, ale tak, będzie spoko. Przeciwnik tutaj obłąkanego korsarza gra. Obłąkany korsarz nam absolutnie nie przeszkadza. Eee. Także no co, no my chcemy tę rundę wygrać, także zagranie tutaj bestii mi się podoba. I też no przeciwnik może grać ten strzał za sześć przy żądzy krwi dwa, tak? Więc wypadałoby tutaj Maxi sobie wzmocnić, tak żeby no przeciwnik bestii mi nie zone-shotował. Dobra. Mewa. Przeciwnik tutaj ewidentnie będzie rundę odpuszczał. Hmm, to jest trochę smutne, bo my nie bardzo mamy co zagrać. Um, nie bardzo mamy co zagrać. Ale zagramy świnkę. To jest spore poświęcenie, ale
Że niby prędzej świnie zaczną latać?
myślę, że i tak w porządku. Mhm. No, przeciwnik ma carry over i teraz jest taka właśnie sytuacja typowa, czyli wygraliśmy R jeden, będziemy cisnąć R dwa, żeby to tę rundę e, skrócić. Trzecią. Nawet jeśli to będzie się wiązało z kartą straty, to nam to nie przeszkadza.
Tutaj sobie wymieńmy. Pyk. I teraz pytanie, co my chcemy sobie dobrać. Na pewno chcielibyśmy sobie dobrać Goliata. Także myślę, że tego Goliata ustawię na top deck. Mamy generalnie na cztery karty do naszego kombosa, więc nie będziemy w stanie skrócić deku do... Znaczy skrócić rundy trzeciej do sześciu kart, bo te cztery musimy sobie zostawić. Także będziemy mieć siedmiokartową rundę trzecią. Okej, okay, także Goliata sobie dobierzemy. I te wszystkie pozostałe karty w tej rundzie chcę zagrać. Ewentualnie może Doregareja powinienem zostawić, bo jakiś tam krach potencjalnie będzie nam groził. No zobaczymy, jak tutaj przeciwnik będzie walczył. Okej, Koral.
Ech, no ostatecznie.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
E, no myślę, że nie będę tego Doregareja zostawiał. Chociaż może powinienem. Bo wiecie, bo jest taka, jest taki pewien problem potencjalnie później. To będzie jeszcze dłuższa runda. Przeciwnik będzie mógł zacząć od kracha w R trzy i wtedy pan Drapak będzie trochę smutny. Potencjalnie. Więc może tego loka powinienem przytrzymać tak na wszelki wypadek. Jakby przeciwnikowi takie zagranie przyszło do głowy. No niech będzie, że tak spróbujemy.
Szefowa cię nie lubi.
Czy nie będę blokował koral. Zagramy sobie jeszcze ropuchę, zagramy sobie jeszcze strzygę. Tutaj ładnie ropucha wchodzi. I może też uda się nie mieć tej karty straty. Bo na ten moment mamy trzynaście przewagi, więc jest szansa. No my generalnie dziesięciokartowej rundy trzeciej nie chcemy grać, bo też ktoś powie, że mogę spasować. Wow, z tego względu, że się za bardzo zapchamy. A tutaj tą strzygę jeszcze tak czy siak zagram. Okej.
Karmię morza mięsem głupców.
Okay. I sobie spasujemy. Także mamy wszystko, co byśmy chcieć mieli. Mieć chcieli, chciałem powiedzieć. <laughs> Nie będziemy grać rundę trzecią. No tutaj scenariusz też przeciwnik zużył.
Wygląda to dobrze.
Kobiety, dzieci i starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
Okej. Tu jeszcze mewy się wzywają. Dobra, także mamy rundę trzecią. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Okej. Jeźdźców gonu to już nie chcemy. A, te siódemki nie są najlepsze, ale tam pokrzepienia na końcu aktywują. Także to będzie i tak ok. Przeciwnik zaczyna. Mamy w ogóle osiem kart. No właśnie, dobrze, że zatrzymaliśmy tego Dorregareya.
Niezwykłem ukrywać swoich poglądów.
Bo teraz się tutaj mega, mega, mega przyda. Gdyby nie on, to byśmy byli porobieni troszkę. Mam nadzieję, że przeciwnik nie ma oczyszczenia. Jeśli ma, to troszkę nam to plany popsuje.
Wiatr. Ostatni oddech Bogu.
Okej. No poświęćmy tą Kikimorę. Bo teraz mamy sześć kart. I jako szóstą kartę od końca gramy Drapaka, potem Karantira Kościeja. Także lecimy. Hop. On ma odporność, więc przeciwnik teoretycznie nie powinien mieć jakiego zbić.
Chcesz dla niego zrzucić ogon, a to on poświęcił dla ciebie.
Okej.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napotał.
No i teraz, uwaga, rozkręcamy machinę, widzowie. Patrzcie, gramy oczywiście Kościeja, pyk, on się aktywuje, klikamy Drapaka, pyk. Mm. W sumie chyba kliknę dowódcę od razu. Wiecie dlaczego? Bo tak to on nie będzie w stanie żądzy krwi dwa tak łatwo zrobić. Też nie no, w sumie będzie. Powinienem, nie powinienem. Hmm. A, powiedzmy, że rzucimy. Od razu. Chociaż to bardziej chciwie byłoby poczekać, ale tak to od razu tutaj mam larwy.
Okej. Tutaj log wlatuje.
Pójdziesz ze mną żywy lub martwy.
No ale przeciwnik trochę kolejność popsuł. Powinien był najpierw pana Drapaka usunąć. Tutaj akurat to przeciwnik miał narzędzia, żeby sobie z tym poradzić. Okej, zdiskardował Murkwarga. Ale pana Drapaka zostawił. No tutaj przeciwnik też troszkę nie ogarnął, trzeba przyznać. Bo tak szczerze to jego deck ma jak sobie poradzić z tym. A przeciwnik jakoś tak lekceważy to. Także no tutaj koniec końców i tak pewnie wygramy, bo mamy jeszcze Renfri. Być może też powinienem w tym deku grać um, zdjęcie Loka w postaci Aguary. Się to kiedyś grało w kościele. Przeciwnik tutaj dziwnie tego drapaka obija. A teraz oczywiście poleci sobie Biornem, ale no tak troszkę nieporadnie oponent tutaj zagrał.
Bałwany jak oko
Teraz już możemy Renfri grać.
Mam rachunki do wyrównania.
Zagraj losową brązową, znaczy brązową jednostkę, następnie dobierz kartę, manewry, stwórz bazową. Hmm. No ja tutaj wezmę zagraj brązową jednostkę, bo to jest mega fajne. No tutaj akurat nam się nie pofarciło. Weźmy po prostu pięć punktów na koniec. O, tutaj akurat błogosławieństwa nam nie siadły. Dowódcę sobie klikamy. Dobierzemy sobie kolejną siódemeczkę. Hop. No i widzicie, bardzo ładnie. Tutaj piraty porobione, ale w sumie gdyby przeciwnik, tak jak mówię, zbił tutaj tego pana Drapaka wcześniej, to pewnie wyglądałoby to dużo lepiej dla oponenta. A tak to nie sądzę, żeby był w stanie. No właśnie, przeciwnik poddaje, my mieliśmy jeszcze dużo punktów. No i właśnie w ten sposób wygrywamy dosyć łatwo. G G. A nasz drugi przeciwnik będzie grał handbuffem.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Słyszałem plotki, że Renfri na handbuffie też fajna. Zobaczymy, czy to będzie ów Talia. Dobra, także co? E, jeśli chodzi o mulligan, no to co? Mamy jeźdźców gonu, mamy Hanzę Renfri, to jest spoko. No i wymienimy sobie jedną siódemkę, a reszta myślę, że może zostać. Przeciwnik zaczyna.
A na Redcoinie jest nam trudniej. Ponieważ no, przeciwnik zawsze może nas próbować odtempować. A my w sumie no niby mamy fajne opcje, które punkty robią w R jeden, ale nie jest jakieś super nie wiadomo jakie. Przeciwnik natomiast zaczął od Tris, bo tyle, co jest dosyć wolne. Też tutaj nam pozwala jeźdźca gonu zagrać szybko, czy nie, wzmocnij. No to skoro nie możemy jeźdźców gonu, to zagramy sobie bestię. W ten sposób już mamy dwa punkty z tury, płotka skrócona, bliżej do sabatu.
Widziałam już ten moment.
Mhm. Wyrocznia wlatuje, to było do przewidzenia. No musimy tutaj punkty robić, tak? Także w ogóle powinienem był chyba w drugi rząd grać, bo mam rybaka.
Mówi się hasło ultimatum tridamskie?
Ale z drugiej strony mam królewicza ropucha. Czy może w sumie okej. Tak czy siak. No i w następnej już sobie polecimy ze świnką.
Na pochybel, skurwysynom!
O nie, nie polecimy ze świnką, bo przeciwnik nas obił. A. Yy, to co, polecimy z zablokowaniem? Kurczę, trochę będzie problem z ropuchą, bo teraz wszystkie karty są powzmacniane u przeciwnika, ale ropuchę to na tych przekształconych może.
Ludzkość jest wirusem.
Zablokujmy sobie kolegę. To daje przybicie? No nie daje przybicia. To jest osiem. A może po prostu zagramy Kikimorę Robotnicę? Hmm. Eh, dobra, niech będzie ten lok.
Złoty smok!
Nie będziemy tutaj otrzymywać obrażeń. Tym, że no przeciwnik może spasować. Okej, nie pasuje, tylko leci dalej.
Może niski, ale przyjebać to umie.
No to my polecimy sobie ropuchą. Też w sumie chyba uczennica wiedźmy się bardziej kalkuluje. O. Zagrajmy.
Prędzej świnie zaczną latać!
Bo ona zyskuje dwa, tak byśmy sobie jeden ocalili. Chociaż z drugiej strony, jeśli z jakiegoś powodu... Okej, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć, że jeśli by grał jakieś wzmocnienie. <laughs> Ale no w tym deku się nie gra. Dobra, także ropucha wlatuje. Rundy nie oddajemy. Gramy najdłużej jak się da.
Ej, runiczny czarodziej nawet. <laughs> Pewnie też gra z Renfri. Runa Morana. Ale fajnie, bo teraz bestia nam urośnie jeszcze.
Frihet!
Są dwadzieścia cztery punkty różnicy, to całkiem sporo. Ale myślę, że gramy dalej i tak. Okej. Oj, w sumie chyba troszkę przesadziłem. <laughs> Nie policzyłem punktów za dobrze. E, ale no dobra, będziemy mieć kartę mniej po prostu. Znaczy, nie no, to w sumie taka sytuacja nie jest zła, bo jakby karta straty nam nie przeszkadza, szczerze. Zrobimy naszego kombosa, to i tak będzie wystarczająco dużo. Także nie ma się co przejmować. Okej. Mamy Kościeja. Dobierzemy tutaj Karantira. Dobra. Więc to, co zrobię, będzie się wydawało bardzo dziwne dla wielu. Chwila, bo my musimy dobrać obie te karty. Dobra, więc zagrajmy.
Tego tańca długo nie zapomnisz.
Mamy już Karantira, ustawimy sobie Drapaka. Potem jeszcze zagramy sobie tego Nekera.
Ej! Ej, ty tam! Podejdź no tu!
Tak, bo my chcemy mieć sześć kart w R trzy. Najlepiej. Zresztą możemy mieć... Nie no, chcemy mieć sześć. Zagrajmy. W zasadzie powinien był od Nekera zacząć, tak by the way. Nawet jak będziemy mieć dwie karty straty, zobaczycie, co się wydarzy.
Jedyny dobry dłan to martwy dłan.
Zobaczycie, co się wydarzy. Przeciwnik nie będzie miał odpowiedzi.
A my z sześciu kart jesteśmy naprawdę potężni.
Elfie gadanie.
Okej, nie będzie dwóch kart straty, bo przeciwnik gra tak bardzo powoli. Ale będzie jedna karta straty. Ale ja jestem i tak bardzo pozytywnie nastawiony. Chyba że przeciwnik ma jakąś losową pułapkę. <laughs> Ale nie powinien mieć. Nie no, w sumie gra Renfri to nie powinien. Dobra, i mamy sześć kart. Wymieńmy coś, co aktywuje pokrzepienie. No szkoda, wolałbym siódemkę albo Goliata, ale i tak jest w porządku.
Przestań tak gulgotać.
Zagrywamy pana Drapaka. Mhm.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
I teraz lecimy. Ha, ha, ha. <laughs> Klikamy i tym razem nie rzucę dowódcy od razu, bo wydaje mi się, że nie ma potrzeby. Także poczekamy. Zobaczymy, co oponent zrobi. Gra Renfri, która aktywuje nasze pokrzepienie.
Mam rachunki do wyrównania.
Wybiera sobie jakiegoś tam dowódcę. Ciekawe, że nie zbija ani drapaka. Dobra, zniszczy nam drapaka pewnie. A nie, nie zniszczył drapaka, no to dziwny wybór. Bo drapak jest groźniejszy. <laughs> Ale przeciwnik o tym nie wie. Także zagrywamy kościeja numer dwa. Klikamy drapaka. I klikamy dowódcę. Hop.
Kupą, razem!
O, i w zasadzie w ten sposób gra jest wygrana już, jak widzicie. <laughs> E, tutaj bez absolutnie żadnego problemu. Także klik, zagrywamy Nekera Wojownika, wstawiamy kolejne pokrzepienia. Także pamiętajcie, jak gracie przeciwko kościejowi, to drapak jest o wiele groźniejszy niż kościej. Co ciekawe, jego musicie niszczyć w pierwszej kolejności. Przeciwnik tego jeszcze nie wiedział. No i został tutaj porobiony bardzo łatwo. Mimo że ma tam jakieś handbuffy.
Zobaczcie, jeszcze aktywuje ta pasywka pana Drapaka, jest przepotężna. No i nawet Renfri nie dał nam zagrać. No i bez problemu wygrywamy. Tak się właśnie tym deckiem gra. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Grajcie póki można. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa.